Wyobraź sobie las, zwykły, europejski, zielony, cichy. Wchodzisz kilka metrów między drzewa i nagle czujesz ucisk w głowie. Powietrze robi się ciężkie, bateria w telefonie spada do zera, a cisza staje się nienaturalna. Ludzie wchodzą tam na chwilę, wracają po godzinach albo nie wracają wcale. Rośliny rosną tam w dziwny sposób. Drzewa są powykręcane, ziemia jest martwa, a nocą pojawiają się światła, których nikt nie potrafi wyjaśnić. Brzmi jak legenda? To nie Ameryka, to nie Syberia, to Europa, to las Hoia Baciu i być może najbardziej nawiedzone miejsce na naszym kontynencie. Cześć, tu Naukomaniak i witajcie w dziewiątym odcinku serii Najbardziej Zagadkowe Miejsca na Ziemi. Serii, w której sprawdzamy miejsca, gdzie nauka zaczyna się jąkać, a rzeczywistość przestaje być stabilna. A dziś zabieram was do lasu, który od dziesięcioleci budzi strach naukowców, parapsychologów i zwykłych ludzi. Bo jeśli choć część z tych historii jest prawdziwa, to znaczy, że coś tam działa do dziś. Las Hoia Baciu znajduje się w Rumunii, na obrzeżach miasta Cluj-Napoca, nie na końcu świata, nie w dziczy bez mapy, tylko kilka minut od cywilizacji. A jednak lokalni omijają go po zmroku, pasterze odmawiają wchodzenia w głąb, a starsi mówią wprost, to miejsce nie chce ludzi. Pierwsze co zauważasz? Drzewa są nienaturalnie powykręcane, rosną pod dziwnymi kątami, niektóre tworzą spiralne formy, inne wyglądają, jakby coś je wykręcało od środka. Co gorsza, w niektórych miejscach nic nie rośnie. Gleba jest jałowa, brak owadów, brak ptaków. Jedno z takich miejsc nazywane jest polaną bez życia i to właśnie tam zaczęło się coś jeszcze dziwniejszego. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku wydarzyło się coś, co uczyniło Hoia Baciu sławnym na całym świecie. Biolog Aleksandru Sift sfotografował nad lasem obiekt dyskowaty, unoszący się nieruchomo, wyraźny, bez śladów manipulacji. Zdjęcie obiegło media i nie zostało nigdy jednoznacznie obalone. Od tamtej pory dziesiątki świadków zgłaszały światła, kule energii unoszące się nad drzewami, obiekty zmieniające kierunek lotu pod kątem prostym. To nie były meteory, to nie były samoloty i nie zachowywały się jak cokolwiek znanego fizyce. Najbardziej niepokojąca część historii Hoia Baciu. Ludzie znikają. Najbardziej znany przypadek: kilkuletnia dziewczynka weszła do lasu. Zniknęła bez śladu, odnaleziona po pięciu latach. Nie postarzała się ani o dzień. Nie pamiętała, gdzie była. Miała na sobie te same ubrania. Są też relacje dorosłych. Weszli do lasu na kilka minut, wrócili po godzinach, zegarki pokazywały inną godzinę, brak wspomnień z fragmentu czasu. Jakby Ktoś wyciął im kawałek rzeczywistości. Ludzie przebywający w lesie zgłaszają nagłe migreny, mdłości, lęk bez powodu, uczucie bycia obserwowanym, a także oparzenia skóry, wysypki, ślady bez kontaktu fizycznego. Sprzęt, kamery się psują, baterie padają, nagrania znikają, dźwięk się urywa. Brzmi znajomo? Tak samo zaczynały się relacje ze strefy ciszy. Oficjalne wyjaśnienia: gazy z gleby, specyficzne pole magnetyczne, autosugestia, ale są też teorie znacznie mroczniejsze. Portal czasoprzestrzenny, miejsce krzyżowania się wymiarów, punkt obserwacyjny obcych, pęknięcie w strukturze czasu. Niektórzy badacze mówią wprost, Hoia Baciu to aktywna strefa anomalii i że coś wciąż tam działa. Istnieją nagrania, na których pojawiają się światła, sylwetki bez źródła, dźwięki bez pochodzenia, zakłócenia tylko w jednym miejscu lasu. Problem? Brak możliwości powtórzenia zjawiska, brak stałego wzorca, brak logicznego modelu. Jakby las reagował, obserwował i decydował, kiedy się ujawnić. Las Hoia Baciu to nie tylko legenda, to nie tylko nawiedzone miejsce. To obszar, gdzie czas się gubi, technologia zawodzi, a człowiek przestaje być pewien, gdzie jest. Być może to naturalna anomalia, być może coś z kosmosu, a być może coś, co zawsze było na Ziemi i wcale nie chce być odkryte. Jeśli chcesz odcinek dziesiąty, zostaw łapkę w górę i napisz w komentarzu, co sprawdzamy dalej, bo pamiętaj, nauka zaczyna się tam, gdzie kończy się nasza pewność, a niektóre lasy lepiej obserwować z daleka.